No i proszę Państwa, Andreas Wank, jego pożegnalny skok, który wyglądał następująco. 12 po pierwszej serii, 98,5 metra. Zawodnik z Niemiec kończy swoją niesamowitą, solidną karierę skokiem na 99 metrów i jest na miejscu pierwszym, więc posypie się worek z punktami Andreasa Wanka po dzisiejszym konkursie. Żegnamy! Żegnamy Andreasa Wanka. Danke schön za karierę. Auf Wiedersehen i do zobaczenia, panie Andreasie, w sztabie trenerskim reprezentacji Niemiec. To był ostatecznie ostatni skok Andreasa Wanka w konkursie indywidualnym na arenie międzynarodowej Puchar Świata 2. Brawo 35-latku z Niemiec za solidną karierę i te skoki były po prostu tym, co zwieńczyło jego karierę.